A witam, koleżanki. Zaraz się zacznie.
Witajcie z tej strony Laska Gaming, a to jest kolejna niedzielna ambona, w której dzisiaj w sumie będzie takie pomieszane z poplątanym, ponieważ no, nie ma aż tyle pytań, żeby zajęły całą ambonę, poza tym mam jeszcze kilka innych informacji, kilka innych spraw do omówienia. Tak więc zajmiemy się na początkiem odpowiadaniem na te 2-3 pytania, które zadaliście pod poprzednim filmem. Wojo się pyta: Lasko, co się dzieje z bezimiennym castem? Z bezimiennym castem to jest ogólnie dość trudna sprawa, ponieważ ciężko jest zgrać, znaczy my z Rewolwerowym się jakoś zgrywamy, ale ciężko jest zgrać kolejnych ludzi, kolejnych gości. Mieliśmy gościa zaproszonego i nam po prostu wypadło to tydzień po tygodniu nam to wypadało, bo mamy tylko jeden dzień w tygodniu na nagrywanie jakby czasu i ciężko jest właśnie zgrać gości do podcastu, tak więc teraz do was prośba, to jest pierwsza wielka sprawa, którą mam. Jeżeli chcecie pogadać z nami w bezimiennym kaście, <clears throat> to nie wstydźcie się, nie bójcie się, napiszcie do mnie już naprawdę <laughs> na te wszystkie formy dostępu do mnie, czyli na Facebook, na Steama, tylko że jeżeli chcecie, żebym to odebrał w miarę szybko, to Facebook jest takim najlepszym. Facebook albo na YouTubie jeszcze wiadomość można mi podesłać. Jedynym ograniczeniem, jakie mam, to że tak od 17 powiedzmy lat, 16-17 lat to jest minimum. Ponieważ no, my też mamy swój wiek i to jakby fajnie, lepiej się, nie wiem, nie dyskredytuję, oczywiście nie dyskryminuję młodszych moich widzów, ale jeżeli chcę gadać po prostu na podobnej, że tak powiem, płaszczyźnie i momencie. Ja mam 23 lata rocznikowo i tak rozmowa na tematy o grach poważnie, bo to są dość poważniejsze, tak z osobą, która ma te 12 lat, to tak trochę średnio. Tak więc 16-17 myślę, że będzie ok. Tak więc odezwijcie się do mnie i naprawdę potrzebujemy was <laughs> do rozkręcenia bezimiennego castu, bo pierwszy odcinek był fajnie przyjęty, podobało się to ludziom, dostałem dużo takich opinii, że to jest bardzo fajne, tak więc pierwsza rzecz, którą was proszę, to zgłaszajcie się do bezimiennego castu. Po prostu napiszcie mi nawet tutaj w komentarzu, to pogadamy. Ja oczywiście nie gryzę i pisanie do mnie to, wiecie, zawsze staram się odpisać. Paweł Heberlein, chyba dobrze przeczytałem, jeżeli nie, to przepraszam. Pyta się, co myślisz o stworzeniu podkładów muzycznych charakterystycznych dla danej serii? Zagubiony w internetach ma ten swój wstęp i można zrobić w trakcie filmów jakiś bardziej słyszalny, klimatyczny podkład. No i przy montażu, jeżeli widzisz, że są momenty, które się dłużą, to nie bój się przycinać, ewentualnie jakaś mała wstawka cięcia, ale żeby było wiadomo i tyle. <clears throat> Co do muzyki, no, czy ja wiem? <laughs> Znaczy, musiałbym Najprościej by było ściągnąć z tych takich darmowych jakby podkładów YouTube'a i tam wrzucać. Na przykład Ambona by mogła mieć swoją muzyczkę, poszukam jakąś, właśnie do Ambony chyba poszukam jakiejś muzyki, u mnie się powolutku soundtracki kończą. Poszukam jakiejś muzyki, żeby była, a jeżeli chodzi o serie gameplayowe, to tam muzyka jest z gier, więc jeżeli chodzi o to akurat. Do innych serii, w których tak opowiadam, gdzie nie ma za dużo muzyki, też muszę znaleźć po prostu, bo sam stworzenie podkładów to jest akurat dużo czasu, żeby to jakoś brzmiało i chyba nawet nie mam tyle czasu po prostu teraz, żeby, ale mogę po prostu jakoś unormalizować to, żeby było. A jeżeli chodzi o cięcie, to ja te wszystkie materiały tnę i ja te wszystkie te materiały poprawiam tak jakby, więc też czasami nie mam aż tyle czasu, żeby siedzieć nad całym materiałem i ciąć, tak więc staram się po prostu, żeby się nie dłużył materiał przy nagrywaniu. Ale jeżeli coś, to siedzę po prostu. Większość mojego wrzucania filmu to jest po prostu siedzenie, przeglądanie materiału, wycinanie, oprawianie tego, podbijanie audio i tego wszystkiego, tak więc jeżeli chodzi o edycję, to tam jest troszeczkę włożone i myślę, że to daje radę, tak więc dziękuję Ci, Paweł, za pytanie i my przechodzimy do następnego. Nuperibo Magnum, co sądzisz o Abrpu? <laughs> Nie wiem, nie znam, totalnie. Jeżeli wiesz, to jest zespół, to możesz podesłać kawałek, ale nie znam, więc nie mogę się wypowiedzieć. Nie, a ja nie jestem z tych, którzy wiecie, nie znam się, to się wypowiem. Ciekawe, czy myślimy o tej samej płycie Mayhem De Mysteriis. No, <laughs> w sumie, a jeszcze o tym będzie materiał, ale mogę jedynie zdradzić, że to jest moja ulubiona płyta black metalowa i uważam, że takie najwyższe osiągnięcie, jeżeli chodzi o drugą falę, ogólnie, jeżeli chodzi o black metal. A trzecie pytanie, czy myślałeś o założeniu kabaretu? Sprawdziłbyś się, widać, że masz humorystyczne zacięcie i głos masz stworzony do takich rzeczy. Znaczy tutaj mam takie bardziej, co to kurwa jest? Myślę, że jest bardziej w stronę kabaretu niż w stronę jakiejś tam recenzji. Tam właśnie się sprawdzam i tam dużo rzeczy wstawiam, jakichś wstawek aktorskich, kabaretowych. Jeżeli chodzi o takie czysto kabaretowe sprawy, to musiałbym, nie wiem, z kimś wejść w kolaborację, musiałbym z kimś to robić, bo samemu na przykład robić stand-upy czy coś, to nie bardzo się bym w tym czuł. Jeżeli z kimś miałbym współpracować, to nie ma sprawy. Ja jestem zawsze otwarty na nowe projekty, zawsze jestem otwarty na nowe rzeczy, tak więc jeżeli byłaby jakaś okazja, to dlaczego nie? No zawsze warto próbować nowych rzeczy. Maciek Ant pyta się, czy nagrasz też inne gry, jakie ci podałem, Super Fighter, Steve Simulator i tym podobne. Podeślij mi proszę cię jeszcze raz te gry, chyba na Facebooku mamy tam kontakt jakiś. Podeślij jeszcze raz te gry, ja je sobie przeglądnę, bo aktualnie szukam gier do zagubionego w internetach, więc jeżeli będą pasować do tego profilu, to oczywiście, że zagram. Oczywiście w swoim czasie, bo to wszystko, jak jest jedna gra na tydzień, no to się rozciąga.
Bo się rozciąga w jakiś tam okres czasu, tak więc podeślij mi jeszcze raz tą listę, bo mam troszeczkę <laughs> dużo spraw i czasami po prostu o tym zapominam. Jeżeli zapomniałem komuś odpisać czy coś, to naprawdę wybaczcie, ale no dzieje się dużo i czasami mi takie rzeczy wypadają z głowy. Pozdrawiam cię serdecznie i my przechodzimy do następnego kanału. Następnego pytania. Już troszeczkę zaspany jestem, wybaczcie. Wojo po raz kolejny pyta się, jeżeli byś wygrał na loterii 1 000 000 złotych, co wtedy stałoby się z kanałem? Kanał by pozostał taki jak jest. Tylko żebym sobie kupił po prostu nowego kompa, nową kamerę, w ogóle <laughs> kamerę bym sobie kupił, bo nie mam kamery. Jakiś nowy sprzęt około tego i by dalej był kanał taki, jaki jest. No, ja to tworzę nie dla forsy czy w użyciu forsy, tylko z pasji i z dobrej zabawy. Ja chcę się dobrze bawić, tworząc ten kanał, tak więc raczej by to nic nie zmieniło. Raczej bym nie siedział obłożony złotem, nie, i dziwki, koksy koło mnie, tylko po prostu... No ale nie gdybajmy. <laughs> No, wygranie 1 000 000 złotych jednak w loterii to jest jakiś kosmos. Prędzej cię asteroida zabije niż wygrasz, tak więc <laughs> dziękuję ci za pytanie i pozdrawiam serdecznie, a my przechodzimy do następnych punktów naszego informacyjnego show. Myślałem strasznie długo nad tym, co zrobić z okazji dwulecia mojego kanału. Myślałem o jakimś specjalu, myślałem o czymś, ale jednak dwulecie to jest takie duże, więc chcę zrobić coś naprawdę dużego. A przyszło mi na pomysł, przemyślałem sobie to w tej i we w te, z góry do dołu, w głąb i wszerz i wpadłem na taki pomysł. Organizuję konkurs. Na czym będzie polegał konkurs, czym będzie nagrodą, to wszystko będzie też w deskrypcji, a teraz wam opowiem troszkę o nim. Konkurs na serię na moim kanale. Konkurs na około 10-odcinkową serię na moim kanale. Chciałbym już w tym roku otworzyłem się na was i otworzę z wami różne nowe projekty, gram z wami w różne gry i otworzyłem się na fanów. To nie jest już teraz tylko Laska Gaming, tylko wy też tworzycie ten kanał i chcę dać wam jeszcze większe możliwości tworzenia, czyli konkurs na serię na moim kanale. Żeby wziąć udział w konkursie, oczywiście stwórzcie jakiś odcinek. Co to może być? Może być to gameplay, może być to bardziej, oczywiście tutaj mała podpowiedź, bardziej by mi odpowiadało takie wokoło gier, czy na przykład jak ja mam retro trip, czy jak ja mam jakiś ten, coś ze scenariuszem opowiadane, takie recenzja, czy coś tam, takie okołogierkowe coś. No ogólnie ta seria ma dotyczyć gier. <laughs> A jak będzie wyglądała ta seria, to już jest cała wasza inwencja twórcza i na nią liczę. Tylko nie Minecrafty, nie LOL, nie Minecraft, czy coś w tym stylu, bo chociaż LOL, nie Minecraft tylko, dobra, nie Minecraft, bo No nie wiem, to jest już debata na osobną niedzielną ambonę, ale umówmy się, że nie Minecraft. 10-odcinkowa seria na moim kanale. Umieśćcie odcinek pierwszy, albo mi go podeślijcie, albo umieśćcie na swoim kanale, jeżeli macie kanał, tam z dopiskiem konkurs Laska Gaming i podeślijcie mi go, a ja po prostu najlepszy odcinek, który mi się spodoba, wybiorę i dam wam możliwość po prostu umieszczenia filmów na moim kanale. Jeżeli chodzi o szczegóły tego umieszczania, to jeszcze oczywiście byłoby do dogadania, ale myślę, że to jest bardzo fajne. Ja mogę udostępnić tam jeden dzień w tygodniu po prostu dla kogoś na 10 odcinków na serię, a jeżeli by ta seria była popularna, jeżeli by to wszystko szło, no to nawet stałą współpracę mogę zawiązać z kimś, żeby Laska Gaming się po prostu rozwijało, żebyście wy też mieli możliwość dotarcia do troszeczkę większego grona. Ja rozumiem, że te moje 1300 subów to nie jest jakieś super dużo, ale na pewno to jest o wiele większe grono niż dla początkujących. Właśnie to jest najbardziej, liczę na początkujących youtuberów tam z kanałami takimi po kilka, kilkadziesiąt, kilkaset subów, ponieważ no chcę wam pomóc i chcę po prostu też poznać waszą kreatywność. I zastrzegam sobie tylko jedną sprawę, żeby później nie było jakiegoś ból dupienia strasznego. Jeżeli mi się nic nie spodoba albo będzie mało, to po prostu nie będzie zwycięzcy. Ja nie muszę, wierzcie, to nie będzie tak, że jak będzie na przykład jedno zgłoszenie, ja je wybiorę, bo jest jedno zgłoszenie. Nie. Będzie tak, że po prostu jak coś uznam, że jest warte wrzucenia. Tak więc konkurs ogłaszam, jeszcze wszystkie takie dodatkowe informacje będziecie mieli w deskrypcji. Konkurs ogłaszam do końca lutego. Chyba będzie fajnie. Chyba że kilka osób mi napisze, że kurde, nie skończyłem jeszcze Laska przedłuż o kilka dni, to nie ma sprawy. Tak więc wielki konkurs Laska Gaming, wygrana jest w miarę fajna. Tak więc do dzieła. Na końcu jeszcze niedzielnej ambony chciałbym pozdrowić Mateusza, ponieważ dostałem wczoraj bardzo fajną wiadomość na YouTubie od ojca Mateusza, tak mi się wydaje, od ojca Mateusza. Tak więc pozdrawiam cię, Mateusz, dzięki, że oglądasz mój kanał i po prostu takie wyrazy wdzięczności od fanów są moją największą siłą napędową, moim największym motorem do tego, żeby wrzucać po prostu filmy i pracować nad nimi. Tak więc pozdrawiam cię serdecznie i dzięki jeszcze raz za wszystko. A ja się z wami żegnam. Subskrybujcie, lajkujcie, polecajcie znajomych. Jeżeli podobał ci się ten film z serii Niedzielna Ambona, zobacz poprzednie albo inne produkcje, które stworzyłem. A ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć.